Czy wiesz, że jednym z trzech powodów, dla których klienci wracają do Twojego e-sklepu, jest wysoka jakość obsługi? Usłyszysz o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy. Cześć, nazywam się Agnieszka Haponik i zapraszam na kolejny odcinek kanału GOinternational, w którym skracamy drogę polskim e-commerce'om do ekspansji zagranicznej. W dzisiejszym odcinku poruszymy bardzo ważny temat dla przewagi konkurencyjnej e-sklepu, mianowicie obsługa klienta zagranicznego. Razem ze mną są dzisiaj Adam Zając z Packety Poland, Kamil Bąkowski z IdoSella
Dzień dobry, cześć.
Cześć.
i Bartłomiej Waluś z Expandeco.
Dzień dobry.
Słuchajcie panowie, utarło się takie przekonanie, nie wiem czy prawdziwe, czy nieprawdziwe, za chwilę się dowiemy, że marketplace'y bardzo pomagają e-sklepom i tak naprawdę odciążają od większości elementów, które te elementów, o które te sklepy muszą zadbać, między innymi właśnie o tą obsługę klienta. Powiedzcie mi proszę, czy faktycznie tak jest, że wchodząc, wychodząc za granicę na marketplace nie musimy się już o nic martwić?
No nie jest to do końca prawda, to znaczy marketplace z założenia automatyzuje wiele procesów, co ułatwia wejście sklepom internetowym i to jest prawda. Natomiast jest też druga strona, czyli klienci, którzy też często potrzebują człowieka do załatwiania pewnych rzeczy. O ile to są proste, proste sprawy, które można rozwiązać za pomocą formularza, to tak, marketplace świetnie ten problem tutaj rozwiązuje. Natomiast jeżeli chodzi do jakichś bardziej zawiłych spraw, jakichś zaginięć, uszkodzeń przesyłek czy, czy niezgodności produktu z opisem, no to tutaj już jednak reakcja człowieka jest oczekiwana i szczególnie jeszcze w języku natywnym.
Tak, no bo tutaj by mogło się tak w zasadzie wydawać, że my kontaktujemy się z marketplace'em w naszym języku, marketplace kontaktuje się z klientem w innym języku, tym, który jest dla danego rynku po prostu językiem ojczystym. Natomiast nie do końca działa to tak na każdym marketplace'ie. W większości przypadków my musimy jednak znać chociażby ten język angielski, a niestety zdarza się też, że obsługa danego marketplace'u po prostu mówi w też języku ojczystym na, do, w kraju, do którego prowadzimy sprzedaż.
Mhm.
Tak, i tutaj zgodzę się z kolegami, mamy z tym na przykład bardzo często do czynienia, bo wyjście na marketplace, tak jak Adam powiedział, pozornie jest łatwe, szybkie i ktoś, kto uważa, że wystarczy mu do tego Google Translator albo DeepL, może się troszeczkę zdziwić, a zwłaszcza w takich bardziej specjalistycznych branżach, gdzie te wszystkie translatory w komunikacji, nawet z samym marketplace'em, się nie sprawdzają. Po prostu jest ciężka komunikacja. Bardzo często na przykład w rumuńskim eMAG-u są takie sytuacje, gdzie eMAG odpisuje, że on po prostu nie rozumie, o co chodzi danemu klientowi. I tutaj jak najbardziej osoba ze znajomością języka, a native to już w ogóle myślę, że jest wskazana do tego tematu.
Czyli wszyscy jesteśmy tutaj pewni, obsługa klienta jest niezbędna, nie zależy, czy się ma własny sklep, czy się korzysta z marketplace'u. No więc teraz idźmy krok dalej. Czy tą obsługę klienta e, warto budować wewnątrz, czyli budować swój własny dział, czy może lepiej posiłkować się firmą zewnętrzną, która już de facto takich ludzi ma na pokładzie?
No, na początek wydawałoby się, że jednak ta firma zewnętrzna będzie najlepszym rozwiązaniem, chociażby dlatego, że ciężko nam jest w sumie, wchodząc też na nowy rynek, oszacować, ile godzin będzie nam potrzebne na tą obsługę klienta, czy w ogóle te zgłoszenia będą się pojawiały, jak często one będą się pojawiały, więc ktoś, kto będzie realizował to dla nas z zewnątrz, też będzie jakby dostępny w większym obszarze czasu, no bo o różnych godzinach też mogą się z nami kontaktować ci klienci, mogą to też być różne strefy chociażby czasowe, więc tutaj taka osoba, która jednak na początek pokaże nam tą skalę i która będzie nas wspierała w tym procesie, myślę, będzie najlepszą osobą.
Trzeba wziąć pod uwagę element kulturowy, że w różnych krajach ci ludzie w zupełnie inny sposób będą mogli reagować na pewne rzeczy. Plus mają zupełnie inne oczekiwania niż na przykład klient polski, inny, inne oczekiwania są w Czechach, inne będą w Rumunii, a jeszcze inne będą w Grecji. Więc dobrze mieć przynajmniej kogoś, kto pokaże drogę na, na tym początku, szczególnie, że gdy wychodzimy za granicę, no od razu nie będzie tysiąca, dwóch, trzech, pięciu tysięcy zamówień, więc skala tych e, zleceń dla obsługi klienta będzie relatywnie mniejsza. Dlatego warto, przynajmniej z mojego punktu widzenia, warto odezwać się do kogoś, kto te rynki zna.
Tutaj zupełnie się zgodzę z wami, panowie, ponieważ no, jest to akurat typowo branża naszej firmy i mamy z tym ogromne doświadczenia i bardzo dobrze uważam jest na początku e, spróbować z firmą zewnętrzną, która ma sprawdzonych operatorów, ma native'ów, ludzi, którzy oprócz tego, że znają język, znają jeszcze dany rynek. Oni są sobie w stanie poradzić na tym rynku, zrozumieć problemy. E, I bardzo często też wygląda to u nas tak, że otwieramy z klientem drugi, trzeci, czwarty, piąty rynek i dochodzi to do takiego momentu, że ilość komunikacji już pozwala na przykład na zatrudnienie jednej osoby u siebie, która jest osobą, którą my wspieramy, albo stworzenia sobie samego swojego działu. Natomiast początkowo te koszty firmy zewnętrznej na pewno będą niższe i na pewno będzie to bardziej opłacalne dla takiego klienta niż zatrudnienie własnej osoby. Zwłaszcza że firma zewnętrzna też gwarantuje ciągłość tego kontaktu. Nawet jak wejdziemy na nowy rynek, zatrudnimy jedną osobę, to może być tak, że ona zachoruje, ona potrzebuje jechać na urlop. I co wtedy? Wtedy nie mamy kontaktu.
Jedna osoba to też ograniczenie kanałów, no bo oczywiście jedna osoba może obsłużyć telefon, maila, ale co, co z pozostałymi, tak? Nie rozdwoi się. A to też może być tak, że osoba, która jest dedykowana typowo na telefon, bo na przykład zna dany język bardzo dobrze, ale inne osoby już powinny odpowiadać za komunikację tę pisaną.
Więc raczej przynajmniej na początku ta jedna czy dwie osoby mogą nie być wystarczające, a na pewno nie będą miały aż tak dużego zaangażowania w pracę, żeby wypełnić cały etat czy dwa.
Dokładnie. I tutaj właśnie firma zewnętrzna ma tą przewagę, że żadna firma zewnętrzna nie ma jednego pracownika na danym rynku, tylko jest ich kilku i oni są w stanie się wymieniać, co jest bardzo ważne, na przykład to, że firma zewnętrzna też wychodząc na ten rynek powinna zagwarantować to, że pracuje w święta lokalne. My zatrudniając pracownika w Polsce, jeżeli mamy na przykład trzeciego maja, to on powinien mieć wolne, bo tego wymaga nasze prawo. Natomiast firma zewnętrzna, gdzie ma native speakerów pracujących na danym rynku, oni pracują według świąt lokalnych i według godzin lokalnych, bo to też jest ważne. My zazwyczaj pracujemy ósma szesnasta, ale według czasu lokalnego. Czyli w Rumunii zaczynamy na przykład naszego czasu o siódmej, pracujemy do piętnastej. Praca w święta daje nam to, że to też pokazuje tak jakby jak nasz sklep jest widziany na tym rynku, czyli my jesteśmy odbierani jak lokalny sklep, ponieważ Czechów tak naprawdę na przykład to nie interesuje, że mamy trzeciego maja wolne. Oni wymagają w ten dzień obsługi.
Oni mają ósmego.
No tak.
Oni mają ósmego wolne i wtedy nikt nie będzie wymagał obsługi klienta w tym dniu, no bo jest ogólnie święto. Dlatego wychodząc na rynki zagraniczne musimy wyglądać jak najbardziej lokalnie. Stąd nawet kwestia nauczenia się tych wszystkich reguł i zasad na początek dobra jest z firmą zewnętrzną.
Tak, jeszcze nie możemy oczekiwać od jednej osoby, że będzie znała czeski, słowacki, węgierski, rumuński, jak wychodzimy na przykład na cztery rynki naraz, czy planujemy to w perspektywie powiedzmy kilku miesięcy.
Dokładnie.
Okej, no dobra, czyli yy, na pewno na początku ta firma zewnętrzna będzie ogromnym wsparciem i pomocą, yy, ale idąc jakby krok dalej, jeśli już decydujemy się na zatrudnienie tej choćby pierwszej osoby, czy drugiej, czy trzeciej, to powiedzcie mi proszę, z jakimi wyzwaniami tutaj będą się firmy mierzyć podczas tej rekrutacji? Jakie to są osoby, które muszą u nas pracować w tym dziale obsługi klienta, żeby nie borykać się z rotacją co chwilę, żeby faktycznie realizowała dobrze te swoje zadania i spełniała oczekiwania konsumentów? Co, jakie tipy byście tutaj dali?
No tu jak rozmawiamy na przykład o, o tym języku, o tym, jak ważne jest to, żeby mówić po, po danym języku ojczystym, no to ci native speakerzy to jest po prostu, myślę, klucz do tego, żeby posługiwać się nim profesjonalnie, żeby to nie był język, który ktoś zna w stopniu podstawowym. No i tu mogę podać dla przykładu na przykład Niemców, którzy na przykład znają język angielski i mogą się w tym języku komunikować, no ale robią to bardzo niechętnie. Ich język w ich kraju po prostu jest używany najczęściej i też w taki sposób chcą być obsługiwani przez e-sklepy czy, czy na marketplace'ach, więc no tutaj po prostu musimy dostosować się jak najbardziej pod względem tego języka do danego kraju.
Czy ja bym chyba poszedł jeszcze krok wcześniej, czyli co my jako sklep internetowy, czy jako pracodawca musimy w ogóle u siebie poukładać, żeby zacząć kogoś szukać, no bo wszystko fajnie, znajdziemy idealną osobę, idealny profil kandydata do naszej firmy, tylko co z tego, jeżeli nie mamy ułożonych procesów, nie wiemy, jak wdrożyć tę osobę, nie mamy dobrze opisanych produktów, nie mamy opisanej książki procesów, która powie jasno danej osobie, która przyjdzie, jak się wdrożyć w to i jak ma reagować w danych sytuacjach. Tak? Czyli najpierw sami musimy wykonać bardzo dużo pracy, żeby się przekonać, żeby się przygotować, a firmy, które się tym zajmują, zazwyczaj już mają przynajmniej szablony po to zrobione, więc im też jest łatwiej nawet wejść w nowy, w nowego klienta niż w firmie, która nigdy jeszcze wcześniej do takiego czegoś się nie przygotowywała. A następnie dopiero pod te wymagania, pod te procesy zobaczyć, ile tego jest i czy jedna osoba jest w stanie w ogóle to wszystko ogarnąć.
To ja zacznę jeszcze do tyłu, Adam, bo tak jak e, mówisz, to jest bardzo istotne, natomiast e, przy samym zatrudnieniu osoby nie tylko język jest ważny.
Tak.
E, my prowadząc procesy rekrutacji naszych operatorów, którzy e, zazwyczaj są to native speakerzy i to, to jest bez dwóch zdań jedna z ważnych ról, ale mimo tego, że dana osoba jest native'em w danym języku, niekoniecznie musi lubić pracę, lubić pracę z klientem albo być odporna na te wszystkie warunki takie stresu i w ogóle. Dlatego tutaj jest bardzo istotne na tym etapie sprawdzić, czy ta osoba w ogóle chce pracować z ludźmi. Bo może to być ktoś, kto zna super język i nadaje się do pisania maili, natomiast nie odbierze telefonu. To są takie proste rzeczy, które wydawałoby się, że okej, no ktoś pracuje, ktoś zna język, to sobie da radę. Trzeba sprawdzić też takie normalne predyspozycje tej osoby do obsługi klienta i warto zwrócić uwagę na to, żeby tego native'a sprawdził jeszcze inny native. Mamy takie na przykład historie, taka ciekawostka z rynku rumuńskiego, że tam jest bardzo często tak, że z Mołdawii ludzie mówią, że porozumie, mm, znają język rumuński. I dla nas jako Polaków, okej, znają rumuński, komunikują się i w ogóle. Natomiast przez Rumunów, którzy wyłapują ten akcent, jest to bardzo źle odbierane. I to jest to, żeby tego native'a naprawdę sprawdził nam ktoś, kto zna dokładnie język i zna dany kraj i jego warunki.
Okej, no to powiedzmy, że już mamy tych idealnych kandydatów, którzy z kandydatów stali się pracownikami. No i teraz mamy kolejny step, czyli wdrożenie owych y, pracowników do pracy. I o czym tutaj należy pamiętać, y, by ten pracownik czuł się swobodnie, by wiedział, co powiedzieć, kiedy powiedzieć i w jaki sposób.
Znaczy to chyba dobrze mieć przygotowane najczęstsze sprawy z klientami. Większość sklepów internetowych ma podobne, bo to nie różni się jakoś specjalnie.
Mhm.
Jeżeli ktoś prowadził sklep w Polsce, miał, nie wiem, listę dwudziestu najczęstszych rzeczy, to najprawdopodobniej te same rzeczy będą za granicą. No bo to są jakieś kwestie związane prawdopodobnie z zaginięciami przesyłek przez, przez firmy kurierskie, z jakimiś uszkodzeniami, z błędnym opisem jakiegoś produktu. Kwestie tutaj możemy tłumaczeniowe uwzględnić, czy, czy jakieś po prostu wady fabryczne, gdzie, gdzie dostaliśmy produkt od producenta, jest jakaś awaria i tak dalej. Tak więc przede wszystkim osoba powinna te wszystkie rzeczy od samego początku znać, czyli dać jej czas na, na, na zapoznanie się z tym wszystkim, plus przygotowanie standardów komunikacyjnych dla wszystkich kanałów, czyli na przykład jeżeli mamy telefon, to w ile sekund odbieramy, w, w ile sygnałów tak na dobrą sprawę musimy odebrać. Jeżeli dostajemy wiadomość na WhatsAppie czy na czacie sklepu, to w jakim czasie odpisujemy na to, albo przynajmniej jakaś automatyzacja ułożona tak, czyli do jakiego czasu odpowiada bot, a kiedy, w jakiej sytuacji reaguje człowiek. Następnie mamy maile, czyli tutaj w, jakiej, w jakim czasie odpowiadamy, czy jest automatyzacja na pierwszą wiadomość, że dziękuję, przyjęliśmy sprawę, ktoś się zajmie. Widziałem w niektórych sklepach internetowych, bardzo fajnie jest to rozwiązane, że jest już imię i nazwisko danej osoby, która się tym zajmuje. Nieważne, czy to jest bot, czy to jest człowiek. Po prostu fajnie to, bo tak uczłowiecza nawet tego bota.
Personalizować.
Personalizuje.
Pe- personalizuje to i rzeczywiście później zwykle odpowiada osoba o tym samym imieniu i nazwisku, co była w tej pierwszej wiadomości.
Mhm.
To już jest też takie fajne, że człowiek myśli, że po drugiej stronie też jest człowiek. Często może tak nawet jest. To już jakby nie ma znaczenia, ale to też jest taka fajna, dobra praktyka. A później, jeżeli jest zachowany ciąg komunikacyjny, czyli nawet jeżeli coś trwa dłużej, jeden dzień, dwa dni, trzy dni, to dobrze, jeżeli ten klient cały czas ma zachowany ten ciąg komunikacyjny, więc osoba, która zajmuje się procesem obsługi klienta, powinna mieć w swoim systemie też wypisane, że ostatni kontakt z tą osobą był osiemnaście godzin temu, dzisiaj musisz poinformować, zrobić jakiś follow-up do tego, tak, że po-, poinformować, że na przykład sprawa się wydłuży ze względu na i tu lista powodów.
Tak, no to jest też dodatkowo na pewno właśnie wdrożenie w samą ideę tej firmy, w jakąś misję, wizję i też całe te procesy, które się dzieją po stronie samej platformy, no bo ktoś może sprzedawać tak jak u nas na przykład na IdoSell, ale platforma platformie nierówna, bo sprzedawca może ułożyć swoje procesy zupełnie inaczej, chociażby, nie wiem, kategorie produktów czy statusy tych zamówień. Wszystko jakby co się dzieje od zaplecza, więc jakby my musimy pokazać temu nowemu człowiekowi, jak to u nas działa, na naszym, naszym wypracowanym rozwiązaniu, na, na tym systemie, jak my to sobie wszystko poukładaliśmy, jak wyglądają dostawy, jakie są odpowiednie statusy, co może zrobić w danym statusie, czego już na przykład nie może zrobić. Tak samo w przypadku zwrotów. Kiedy na przykład ten zwrot jest możliwy, kiedy nie i dlaczego. Wszystko jakby wyjaśnić od zaplecza Co tam się po prostu dzieje. Czy nie wiem, na przykład jeśli chodzi o same produkty, no to sposób na przykład dodawania tych produktów, edytowania, cokolwiek, no te wszystkie rzeczy, które są związane ściśle z obsługą platformy.
Tak, tutaj tak podsumowując ogólnie to, co powiedzieli moi koledzy, to właśnie powinno to wyglądać w ten sposób, że powinna być przedstawiona wizja sklepu, później wszystkie procesy poukładane w tym sklepie, co możemy zrobić, czego nie możemy zrobić, na jakim etapie, co możemy zmienić i oprócz tego, co możemy zmienić, to jak, jak możemy reagować. Wszystkie omówione procesy dostawy, procesy płatności, z czym, jaka firma, jaki czas realizacji. Tak naprawdę przygotowanie osoby do obsługi klienta to jest nic innego jak wdrożenie totalnie nowego pracownika w istnienie całej firmy. To musi być wszystko przedstawione, ułożone krok po kroku, żeby ta osoba też była wiarygodna, bo dokładnie, ona odbiera telefon i każde takie odebranie telefonu na zasadzie przepraszam, dowiem się, łamie troszeczkę to zaufanie sklepu na tych rynkach zagranicznych i my nie możemy wyglądać tam w ogóle w żaden sposób inaczej niż na rynku lokalnym.
Ona będzie wizytówką w zasadzie naszą.
A to w takim razie, skoro to jest aż tak długi proces, to właśnie pytanie, ile mniej więcej czasu, tak z Twojego doświadczenia, no bo zajmujecie się tym na co dzień, ile czasu zajmuje wdrożenie pracownika do obsługi klienta, nowego klienta?
Mhm. E, to zależy teraz, czy mówimy o takim pracowniku, którego my zatrudniamy, robimy całą rekrutację do pracownika, czy mówimy o uruchomieniu sklepu. Bo tą drogę zatrudnienia pracownika to mniej więcej tutaj omówiliśmy, powiedzieliśmy, jak to wygląda.
Mhm.
Natomiast w naszym przypadku tak naprawdę od podpisania z umowy z klientem my zakładamy, że około tygodnia, dwóch tygodni jest do przygotowania, do uruchomienia, nawet nie tyle do uruchomienia, co do przeprowadzenia tego szkolenia, które zazwyczaj prowadzimy online. Wygląda to w ten sposób, że klient dostaje od nas listę tematów, na którą powinien się przygotować na samo szkolenie, żeby go też czymś nie zaskoczyć, żeby on sobie też to wszystko poukładał, przygotował się do tego. E, ważne jest to, żeby na przykład udostępnił nam dostępy do sklepu, dostępy do adresu mailowego. E, my to musimy sprawdzić. Uruchamiając obsługę klienta, to też są rzeczy, które muszą być sprawdzone, muszą działać. E, wtedy umawiamy konkretny termin szkolenia z tym klientem i wygląda to w ten sposób, że klient przedstawia nam swoje procesy, e, swoje rzeczy na temat danego sklepu. Również my musimy go przeszkolić. On dostaje dostęp do naszego panelu, gdzie właśnie widzi rzeczy, o których mówił Adam. Widzi czasy reakcji, widzi ilości komunikacji, no bo on też musi być tego świadomy, jak to wygląda i my prze- musimy przeszkolić też tego, tego klienta z naszego programu. I dopiero tak naprawdę następnego dnia musimy zacząć. Co jest bardzo ważne jeszcze zakup numeru lokalnego telefonu, bo te, mówimy cały czas o obsłudze, to wszystko działa, ale uwzględniając rozpoczęcie, musimy wziąć pod uwagę to, że czasami jest tak, że numer telefonu mamy w ciągu piętnastu minut, a czasami jest tak, że na niektórych rynkach wymagana jest dodatkowa weryfikacja firmy I na przykład sami nawet już nie kupicie Państwo numeru telefonu, bo wymagany jest adres lokalny, wymagane są jakieś opłaty rachunków. I na przykład nawet my, pracując z tym na co dzień, spotykamy się z tym, że czasami na przykład pięć dni trzeba poczekać na weryfikację numeru telefonu. I to są takie rzeczy, na które naprawdę przy obsłudze klienta trzeba zwrócić uwagę.
Które mogą wydłużyć.
Ja może jeszcze dodam, że nawet sama domena jest mega ważna, bo możemy mieć wszystko w domenie polskiej, na przykład ukośnik dany kraj, ale jednak o wiele bardziej wiarygodnie wyglądamy, jeśli nasz sklep jest w domenie lokalnej danego, danego kraju po prostu.
Zdecydowanie.
Szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie domena kropka com nie jest aż tak bardzo popularna.
Rozpowszechniona.
Tak.
Mhm. No dobrze, zaczęliśmy już mówić trochę o ym, kanałach komunikacji, bo wspomniałaś tutaj o telefonie i o potencjalnych problemach, które można tutaj y, z, z tym się y, zmierzyć. No i pytanie jest takie, jakie inne kanały komunikacji wy byście sugerowali, żeby dać tym konsumentom jako możliwość kontaktu? Czy są na przykład jakieś rynki, które preferują konkretny jeden kanał komunikacji i bez niego lepiej nie wchodzić na ten rynek?
Znaczy dla mnie taką totalną podstawą to mail, telefon, to wiadomo. I mamy na przykład takie doświadczenie, że w Czechach na przykład bez telefonu będzie dużo problemów, będzie dużo maili z prośbą o ten kontakt i w ogóle. Natomiast poza mailem i telefonem kolejna rzecz, czat, social media, czyli Messenger. No i do tego tak naprawdę teraz bardzo popularny zaczyna być WhatsApp.
Tak, no bo na WhatsAppie tak w zasadzie, no nie do wszystkich krajów z Polski chociażby możemy napisać es em es a bezpłatnie, a jednak WhatsApp zyskuje właśnie coraz większą popularność ze względu na to, że to wszystko dzieje się przez internet, więc na, na dany numer telefonu możemy po prostu się odezwać i nie ponosić z tego tytułu żadnych kosztów, czy też na odwrót, tak, jak z, z innego kraju będą chcieli się skontaktować z nami, no to też jednak to nie będzie wymagało tych kosztów.
Mhm.
Tak, szczególnie młodzi konsumenci oczekują jak najkrótszej komunikacji, czyli bez żadnych szablonów, bez, bez żadnych udziwnień, krótka wiadomość na Messengerze z numerem przesyłki i rozwiążcie mój problem.
Dokładnie.
Mm. No dobra, no to słuchajcie, to jeszcze na zakończenie chciałabym Was zapytać o mm, takie nietypowe sytuacje, z którymi Wy personalnie bądź gdzieś słyszeliście, natknęliście się na przykład, że w jakimś rynku, na jakimś rynku, przepraszam, coś, powin- coś powinno być zapewnione, tak? Że jakby są konkretne wymagania konsumentów, które na przykład w Polsce dla polskich konsumentów są na przykład nie do wyobrażenia. Czy macie takie przykłady, czy coś Wam w głowie świta?
To może ja zacznę, bo tak jak mówię, pracuję z tym na co dzień.
Mhm.
Dwa takie dosyć ciekawe case'y. Jeden to niestety nie mogę wymienić nazwy klienta, natomiast bardzo duża firma znana na całym świecie wychodziła z nami na rynek czeski i okazało się, że w każdym kraju do tej pory preferowali tylko komunikację mailową i w ogóle telefon był czymś niepotrzebnym dla nich.
Po wejściu na rynek czeski okazało się po dwóch tygodniach, po ilości maili od klientów, że to jest absolutnie must have. Musi być ten numer i Czesi tego wymagają i był to pierwszy rynek, na którym zdecydowali się na numer telefonu i każdy następny, który otwieraliśmy, typu Słowacja, Węgry, Rumunia, już nawet nie było tłumaczenia tego, że ten numer jest potrzebny, tylko to było takie normalne, że ten numer tam ma być. A druga rzecz, taka z takich ciekawostek dotyczących obsługi klienta, też taki duży, znany w Polsce sklep zajmujący się odzieżą sportową premium, miał taką sytuację, że miał swojego człowieka, native'a, w języku rumuńskim. I okazało się, że komunikacji było bardzo dużo. On cały czas rzeczywiście rozmawiał i w ogóle, ale nie było z tego zamówień. Tych zamówień wcale to nie było adekwatne jedno do drugiego. Co się okazało, to po odsłuchaniu tych yy, nagranych informacji, które sklep miał, okazało się, że ten pan po prostu wykorzystywał swoje osiem godzin na to, żeby sobie porozmawiać z ludźmi. I on tam rozmawiał z tymi paniami, śmiali się, cieszyli się, natomiast nie było to nic sprzedażowego. I odkryliśmy to w momencie przejścia na obsługę z nami, że nagle nasi operatorzy są przyzwyczajeni do tego, że oni mają sprzedawać, oni mają zająć się sprzedażą i okazało się, że ilość komunikacji nagle zaczęła równać się ilości zamówień. Także to są takie rzeczy takie ciekawe, bo, bo na co dzień nie zwracamy uwagi na to, jak, jak to jest istotne.
I tu wracamy jeszcze do punktu dobrej rekrutacji, tak?
Tak. To zdecydowanie naprawdę trzeba sprawdzić na, na wielu etapach i dobrze jest nawet jak... Ja tu absolutnie nie mówię o tym źle, że mamy na przykład Polaków, którzy mówią w danym języku, bo, bo ten, ta znajomość języka jest coraz lepsza, natomiast znajomość języka to jest jedno, ale jeżeli ktoś jest native speakerem, to przede wszystkim zna obyczaje tego kraju, zna zasady panujące w tym kraju i jest mu łatwiej zapanować nad pewnymi rzeczami i wzbudzić takie większe zaufanie w danym języku, bo no sami wiemy w Polsce, że czasami zdarza się tak, że odbierzemy telefon i ten dziwny akcent czasami już budzi takie, taki pewny, pewien brak zaufania. Dlatego no, uważam, że to jest istotne, żeby wykorzystywać native speakerów do tego i przede wszystkim mieć rękę na pulsie, jakąś kontrolę, przynajmniej na samym początku, jak ruszamy na ten rynek, no, wykonać też na przykład kilka takich mystery calls. Wykorzystać kogoś, żeby zadzwonił, porozmawiał, zobaczył, jak to wygląda, jak brzmi ten język.
No dobrze, to słuchajcie, no obsługa klienta chyba każdy z nas tutaj się zgodzi, że jest kluczowa. Nawet w moim światku marketingowym to często się mówi, że jeśli dana firma nie ma przewagi konkurencyjnej w produkcie czy w usłudze, to tak naprawdę może ją stworzyć w obsłudze klienta. I tym chyba akcentem możemy zakończyć to spotkanie i naszą rozmowę. Bardzo Wam dziękuję.
Dziękujemy.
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 Dziękuję również słuchaczom. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia wkrótce.